Warta, Warta, hej! Warta, Warta, hej!
Tak, ten mecz myślę, że kontrolowaliśmy ten pierwszy set. Graliśmy punkt za punkt, ale w końcówce, w tym najważniejszym momencie odskoczyliśmy na kilka punktów i udało się wygrać. W kolejnych setach kontrolowaliśmy, tak jak wcześniej powiedziałem, kontrolowaliśmy grę i doprowadziliśmy do zwycięstwa. Tak, dokładnie. Zagraliśmy bardzo dobry mecz, wygraliśmy tutaj 3-0. Jest to dla nas bardzo ważne, przed nami podróż, powrót na parę dni do rodzin, odpoczynek na świętach, ale wiadomo, że po przerwie świątecznej wracamy i walczymy o punkty ligowe z Jastrzębiem. Myślę, że tutaj ja mogę odpowiedzieć za siebie, nie myślałem o tym. Wyszliśmy na boisko, w trzecim secie zagrał przysłowiowy drugi skład. Poradziliśmy sobie dobrze, wygraliśmy 3-0, więc chwała chłopakom. Myślę, że koncentracja, byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego meczu, mieliśmy klarowny game plan, który realizowaliśmy przez całe spotkanie i myślę, że to pomogło nam w wygraniu. Tak, atmosfera na meczu była bardzo fajna, czuliśmy się, jakbyśmy grali u siebie, nie na wyjeździe, więc chwała kibicom, dziękuję bardzo za to, że przyszli i nas wspierali. Nie spodziewaliśmy się, że aż tylu żołnierzy przyjdzie na ten mecz. Dziękujemy im bardzo za to, że poświęcili swój wolny czas i przyszli nas dopingować.